Jak organizm reaguje na źle dobrane okulary? Czy można się zarazić kowidem nosząc soczewki? Czemu służy siłownia dla oczu? Małgorzata Wiśniewska, o zdrowie pytam. Moim rozmówcą jest Sebastian Zawadzki, optometrysta. Skąd u pana zainteresowanie optometrią?
Zawsze byłem bardziej ścisłowcem, studiowałem też na Politechnice, natomiast nie do końca podobały mi się kierunki, kierunek, który, który studiowałem, czyli e, informatyka.
Czyli?
A przedtem jeszcze lotnictwo i kosmonautykę, ale tak troszeczkę sobie skakałem, za dobrze troszeczkę zdałem maturę i, i, i mogłem wybierać i to był, to był błąd. Natomiast kolega był na optometrii, powiedział, że, że jest fajnie i, i tak też zostałem na dłużej.
Ale jakieś mhm. na przykład uwarunkowania rodzinne, czy uwarunkowania własne, że na przykład widzę, że pan nosi okulary.
Mhm.
Jakoś to pana zaintrygowało, że można pomagać ludziom?
Troszeczkę myślę, że na pewno, z tego względu, że sam w dzieciństwie po różnych specjalistach jeździłem, bo też i, i u mnie było zaburzenie zezowe.
W jaki sposób się leczy zaburzenia zezowe u dzieci?
Według mnie najlepszym sposobem jest na początku terapia widzenia, czyli tak naprawdę nauka, że to drugie oko jest i to oko istnieje, że warto po prostu je włączyć tutaj do, do działania. Samo zasłanianie, sama okluzja oka wiodącego to jest zdecydowanie za mało w takich, w takich wypadkach. Trzeba tutaj na, nauczyć tej wzajemnej współpracy. Bardzo często to dalej jest niewystarczające. Są takie specjalistyczne ćwiczenia robione w gabinecie, następnie też trzeba pracować w domu, zazwyczaj z rodzicem, który też trzyma tutaj nad tym, nad, nad tym pieczę. To jest trochę jak z fizjoterapią. Najpierw ktoś musi pokazać, a potem sami musimy wykonać całą, całą pracę. Natomiast ta praca bardzo często też bywa no, niewystarczająca, bo na tyle duże może być to odchylenie, na tyle mogą być inne, powiedzmy jeszcze tutaj kwestie osłabione, że wymagany jest również zabieg chirurgiczny, czyli po prostu na przykład skrócenie któregoś, któregoś mięśnia.
U pana wystarczyły ćwiczenia?
Też miałem, też miałem zabieg, natomiast te ćwiczenia, które ja miałem wykonywane, też nie były w takim zakresie, jak wiem, że mogą być wykonywane. Także to jest kolejna tutaj kwestia.
Bo to były inne czasy?
Inne czasy, może inni też specjaliści, może też nie trafiłem na tych specjalistów, na, do których teraz bym wysłał na przykład swojego syna, czy właściwie to moja żona też jest optometrystką, więc też po prostu ona akurat prowadzi też terapię widzenia, więc no, raczej byśmy to ćwiczyli <laughs> we własnym <laughs> zakresie w tym, w tym momencie. Natomiast Myślę, że też coraz więcej jest specjalistów, którzy faktycznie wiedzą, o co chodzi i nie robią prostej okluzji, czyli tego zasłaniania oka i ćwiczenia z długopisem, bo to już takie jest wręcz przysłowiowe tutaj. E, tylko naprawdę trzeba nad tym tematem się pochylić szerzej i po tym zabiegu dalej potrzebne są ćwiczenia, żeby to wszystko utrwalić, nauczyć przede wszystkim, bo zabiegiem my jedynie zmieniamy ustawienie oczu. A problem jest tutaj tak naprawdę również w połączeniu w, tych wspólnych wrażeń wzrokowych w mózgu, w jedno prawidłowe, pojedyncze przede wszystkim wrażenie wzrokowe. Także jest to tutaj bardzo ważne, żeby zrobić to od początku do końca i nie zostawiać tylko z, z pacjenta ze zwykłym skróceniem mięśnia.
Kiedy do okulisty, kiedy do optometrysty, kiedy do optyka, bo tutaj jakby te trzy pojęcia troszeczkę są, yy, mieszają się chyba w takim społecznym odczuciu.
Mhm. Pewnie. To może zacznę, zacznę od najpopularniejszej e, osoby, kiedy myślimy o, o problemie ze wzrokiem, czyli od okulisty. Okulista jest lekarzem, także zajmuje się chorobami e, oczu, czyli w momencie, kiedy szczypią nas, nas oczy, mamy je zaczerwienione, mamy jakąś wydzielinę, e, idziemy do okulisty. E, okulista przepisze odpowiednie leki, tudzież zaleci zmianę, <laughs> zmiany trybu być może również e, funkcjonowania, bo jeśli ktoś na przykład pracuje w zapalonym pomieszczeniu, to trudno, żeby nie miał e, tych, tych oczu zaczerwienionych. Natomiast jeśli w rodzinie występują takie choroby jak jaskra, czy wystąpiło jakieś odwarstwienie siatkówki, e, jakieś zwyrodnienia plamki, to też jest e, już wskazanie, żeby pójść do lekarza e, okulisty. Czyli jeszcze raz, jest od chorób oczu. Jeśli nic natomiast w rodzinie nie występowało, czy też nie borykamy się z takim problemem, to dalej profilaktycznie powinniśmy raz na dwa lata, o ile lekarz okulista nie zaleci częściej, przyjść na takie badanie profilaktyczne, a już po czterdziestym roku życia to na pewno, bo wtedy predyspozycja do, do wystąpienia jakichkolwiek chorób, w tym oczu, no już wzrasta, wzrasta kilkukrotnie. Dlatego bardzo ważna jest wczesna diagnostyka, bo wtedy możemy tutaj zadziałać. Natomiast wada wzroku chorobą nie jest. Jest wadą,
No ale też się mówi i muszę iść do okulisty, bo coś mi się wzrok psuje.
bo nie wiemy, do kogo innego możemy pójść.
A właśnie.
Także to jest kolejna kwestia, po prostu to już językowo również się utarło, że to okulista bada wzrok. Natomiast my jako optometryści jesteśmy specjalistami funkcjonowania narządu wzroku, doboru korekcji okularowej czy, czy kontaktowej.
Czyli, przepraszam, do optometrysty można przyjść bez skierowania od lekarza, po prostu wejść z ulicy, tak?
Mhm. Tak. Jeśli ma akurat wolny termin, to jak najbardziej.
Aha.
Natomiast to, co jest tutaj ważne, to dobrze, żeby to optometrysta był takim specjalistą pierwszego kontaktu. Jeśli coś się dzieje i Widzi tutaj optometrysta, że są pewne zmiany, które nie pozwalają się na przykład naprawić okularami, tu, tudzież w trakcie wywiadu, oczywiście kolokwialnie mówiąc <laughs> naprawić, tudzież w, w trakcie wywiadu optometrycznego okazuje się, że jakieś choroby przewlekłe występowały, tudzież dolegliwości mogły wskazywać na występowanie tych chorób, to też możesz zalecić i uświadomić przede wszystkim pacjenta, że należy się spotkać z okulistą. Także e, łatwiej, wydaje mi się, też dostać się do, do optometrysty niż do, do okulisty w obecnych czasach, więc dobrze, żebyśmy byli tym, tymi specjalistami, specjalistami pierwszego kontaktu, żeby wysłać w razie jakichś problemów, tudzież dobrać korekcję, jeśli to akurat wystarczy na tym, na tym etapie.
Jest jeszcze optyk.
Tak, optyk jest to osoba, która wykonuje okulary. W najprostszym tego słowa znaczeniu nie.
Czyli optyk nie zbada nam wzroku. Optyk nam dobierze oprawki.
Tak, natomiast to nie tyle optyk, co no refrakcjonista wtedy dobiera. Jest to zazwyczaj osoba po jakimś tygodniowym, tudzież dwutygodniowym kursie samej refrakcji, czyli samego badania, powiedzmy, wzroku, dobiera okulary. No tutaj może swój komentarz sobie daruję na ten temat, bo osobiście uważam, że nie można dobrać okularów opierając się tylko i wyłącznie na samej wadzie wzroku, a temat jest zdecydowanie szerszy. Ważne jest zarówno ustawienie oczu i tutaj my nie musimy wcale e, jakoś leczyć tego ustawiania wzroku. Zresztą też nie, optometryści nie zajmują się tutaj leczeniem, tylko korygowaniem, e, zerowaniem tak naprawdę stanu, czyli dobór korekcji ma na celu zneutralizować wadę wzroku i uczynić osobę bliską normowzrocznej, czyli osobie bez wady wzroku. Natomiast nie wiedząc o tych innych kwestiach, których w trakcie pięcioletnich studiów jako optometryści się uczymy, uważam, że to może być troszeczkę za mało. I jasne, że możemy zawsze trafić dobrze z wadą. Mało tego, samo to urządzenie tutaj, które, które pani widzi, autorefraktometr też obiektywnie e, tak.
Bardzo duże urządzenie, dodam. <laughs> Dosyć, no, wygląda dosyć poważnie.
No, taka skrzyneczka, natomiast e, ono obiektywnie ma ocenić wadę wzroku. Tam wiązka promieni podczerwonych wpada do oka, odbija się od oka, jeśli wady nie ma, to odbije się, e, nazwijmy to, pod tym samym kątem, prawda? Czyli e, możemy wtedy określić, kiedy światło pada na detektor, że mamy tutaj e, zerową refrakcję, czyli wada, wada wzroku, nazwijmy to zero. Natomiast w momencie, kiedy ta zbieżność tej wiązki się troszeczkę zmieni, no to odpowiednia soczewka Tak się dostosowuje swoją odległością, żeby na detektorze obraz powstał ostry. I w ten sposób możemy mniej więcej określić, jaka ta wada wzroku jest. Natomiast w trakcie takiego badania bardzo często mamy do czynienia ze skurczem akomodacji. Kiedy patrzymy blisko, no to naturalnie akomodacja troszeczkę się spina, żeby zobaczyć po prostu wyraźniej. Niestety to urządzenie też jest obarczone właśnie tą składową akomodacyjną, tą wadą składowej akomodacyjnej i, i może zaburzać wynik tego badania, czyli bardziej minusowe wychodzą te, te wyniki.
Czyli jeżeli są zaburzone takie wyniki, to coś, co może dobry optometrysta, co może więcej niż maszyna.
Przede wszystkim widzi, jak ktoś widzi i widzi, jakie wychodzą tutaj wyniki. Czyli w momencie, kiedy te wyniki wyjdą zdecydowanie bardziej zaburzone, bardziej minusowe, bo widzę w momencie, kiedy kogoś już badam, że zdecydowanie przy mniejszej korekcji jest w stanie zobaczyć dokładnie to samo.
A skąd pan wie, że zaburzone?
Także sama ta informacja może tutaj już mi powiedzieć, że dana osoba może mieć problemy z akomodacją, z nadmiernym jej spinaniem, co może na dłuższą metę powodować raz bóle głowy, bóle oczu, może też powodować suchość, bo bardziej ten układ wzrokowy będzie się wytężać, więc i osoba będzie rzadziej mrugać.
To jest przy źle dobranych okularach, czy przy...
Tak, to może być przy źle dobranych okularach, ale też przy niedokorygowaniu, czyli po prostu przy długim niekorygowaniu układu wzrokowego, ale również przy dobrze dobranych okularach, ale nieprawidłowym używaniu narządu wzroku. Czyli kiedy nie mamy przerw w pracy z bliska, kiedy rzadko mrugamy, kiedy całe dnie spędzamy w zamkniętym pomieszczeniu przy sztucznym oświetleniu, to wszystko może na nas źle wpływać. No i tutaj COVID no, zdecydowanie nam w tym nie pomaga, bo jesteśmy wręcz zmuszeni tutaj do, do siedzenia w zamkniętych pomieszczeniach, odizolowani. Bardzo jest ważne, żeby samodzielnie tej korekcji nie zwiększać. To jest zazwyczaj zauważalne u, u zwłaszcza młodych użytkowników soczewek kontaktowych, którzy jak nie widzą, to sobie dorzucą troszeczkę tej, tej mocy. I jest to bardzo złudne, bo bardzo często w momencie, kiedy widzimy gorzej, wcale niekoniecznie musi to oznaczać większą wadę wzroku.
Że mocniejsze okulary, że mocniejsze szkła.
Dokładnie. To na krótką metę zadziała. To zawsze zadziała, zwłaszcza u osób młodych. Natomiast krótkowzroczność polega na tym, że układ wzrokowy jest zbyt mocny. Dlatego dajemy minusa, żeby go trochę osłabić i widzieć daleko wyraźnie. Natomiast kiedy pracujemy z bliska, spinamy wspomnianą akomodację, czyli zwiększamy moc układu wzrokowego, żeby spojrzeć daleko, trzeba ją rozluźnić. Natomiast każdy z nas na pewno zauważy, że kiedy patrzy na telefon, potem patrzy daleko, to nie od razu robi się wyraźnie, prawda? I jeśli cały czas pracujemy z bliska, to trochę tak jak cały czas byśmy siedzieli po turecku.
Jeśli nie mamy tutaj żadnych przerw, jeśli co jakiś czas nie rozciągniemy czy to nóg, czy oczu, właśnie patrząc daleko, to cały czas mamy tutaj spięcie mięśni. I kiedy po całym takim dniu pracy spojrzymy daleko i nawet popatrzymy długo, to wcale niekoniecznie ten układ wzrokowy rozluźni się w pełni. I to spięcie akomodacji nazywamy taką pseudo krótkowzrocznością. Czyli dalej przed siatkówką powstaje ten obraz, ale nie dlatego, że to wada wzroku, tylko dlatego, że ten mięsień dalej jest po prostu spięty. I tego nie chcemy korygować i, i to jest bardzo ważne, żeby specjalista mógł to zauważyć, że faktycznie nie jest to kwestia tylko i wyłącznie wady wzroku, bo oczywiście wady wzroku też się zwiększają. To nie jest tak, że w każdym przypadku ta prawidłowość ma, ma znaczenie. Natomiast ważne, żeby, żebyśmy nie robili tego na własną rękę, bo już niejednokrotnie zmniejszałem tą korekcję.
Bo co, bo wzrok się... O, dobrze, no ale co, wzrok się przyzwyczaja, rozleniwia się i e, psuje się szybciej?
Nawet bym nie tyle się rozleniwia, co aż zbyt mocno się musi spinać, bo to oznacza, że nie jest w stanie już się rozluźnić, a spięcie pobudza mocniejsze spięcie.
Aha.
I to może prowadzić do bóli głowy, do bóli oczu, do tych wszystkich do-, dolegliwości, o których już wspominałem. Natomiast u osób młodych może też potęgować jeszcze szybszy wzrost. Tylko znowu, nie zawsze tej wady, a tej pseudowady, bo jednak spięcie rodzi jeszcze mocniejsze spięcie. I teraz e, oczywiście w momencie, kiedy to wszystko będzie takie mocno spięte, może to się przerodzić z czasem w tą prawdziwą wadę wzroku, że już nie będzie w stanie tego e, żaden specjalista rozluźnić. Ani e, podczas badania, ani na przykład również e, kroplami, które tutaj mogą i właściwie po to one są, żeby rozluźnić tą akomodację, żeby zobaczyć, jaka ta wada jest faktycznie, a nie przy tym spięciu.
A ja jestem ciekawa, czy w kowidzie przychodzi do pana więcej pacjentów, czy mniej?
To zależy kiedy. Na początku, kiedy obostrzeń było, było więcej, no to faktycznie przychodziła połowa tych pacjentów, które, którzy przychodzili wcześniej. Obecnie to już troszeczkę się wyrównało do, do tego, co, co było kiedyś, co było rok temu. COVID trochę nam spowszedniał, natomiast to widać w większości już aspektów naszego życia. Przede wszystkim ten tryb życia nasz się, nasz się zmienił. Często już nie jesteśmy w biurach, tylko w domach. Często nie mamy już monitora, który był metr od nas na, na dużym biurku, tylko pracujemy na małym laptopie. Jeśli za bardzo nie mamy na co spojrzeć, no to też to nie jest aż tak, tak dobry pomysł. Całe to ćwiczenie polega na tym, żeby spojrzeć na coś i to wyostrzyć. Jeśli nie mamy co wyostrzyć, no to ciężko powiedzieć, czy już wyostrzyliśmy, czy nie.
No ale jeśli sobie spoglądam przez okno i widzę pewną przestrzeń i może nie sześć metrów, ale dwadzieścia, sześć i więcej.
sześć i więcej, także dwadzieścia to jest jeszcze lepiej oczywiście.
Aha, ale musi to być przedmiot, na którym wyostrzę wzrok.
Tak, no jeśli to nie będzie sześć metrów, niech to będą cztery, niech to będą nawet te trzy metry. Natomiast żeby to było tak, przez dwadzieścia sekund patrzymy daleko i potem za kolejne dwadzieścia minut znowu patrzymy te dwadzieścia sekund na ten obiekt daleki.
Im więcej, tym lepiej?
I tak, patrzenie za okno jest, jest fajne, jest super, jeśli mamy tam jakiś billboard, jakieś drzewo, byleby to nie było jakieś drzewo na horyzoncie, bo no, ciężko będzie nam określić po prostu, czy jest ono ostre, czy, czy nie. Natomiast ważne jest to, żebyśmy byli w stanie cały czas na to spojrzeć. Czyli jeśli mamy sezon zimowy, jesienny, to może lepiej nawet będzie znaleźć coś w pokoju, na co można spojrzeć, na co oderwać wzrok, no bo kiedy mamy jednak ciemno za oknem, a w pomieszczeniu jest jasno, to nie wyostrzymy tego, co jest za oknem, bo nie będzie to po prostu widoczne. Także ważne, żeby te warunki...
Ale czy ważne jest, żeby zawsze patrzeć na to samo i sobie mieć taką skalę porównawczą?
Mhm.
O, jeszcze mogę skupić wzrok na tym, to znaczy, że nie...
Uważam, że to jest jeszcze lepsze, bo wtedy wiemy, jak było rano, jak jest wieczorem.
Aha. Aha.
I to też nam mówi przede wszystkim o tym, czy ten wzrok zmienia nam się w ciągu dnia. Bo jeśli zmienia nam się w ciągu dnia, to to nie jest kwestia wady wzroku, bo jeszcze nie słyszałem, żeby wada tak szybko postępowała, tylko jest to kwestia akomodacji, o której już wspominałem wcześniej. I jeśli nie będziemy tego, tego robić, to będzie progresja tego, tego problemu będzie coraz większa. Natomiast tutaj chcę już uprzedzić, samo patrzenie za okno to jest zdecydowanie za mało. Yy, należy przede wszystkim ten wzrok jeszcze przerzucać, jakąś dynamikę tutaj yy, wprowadzić. Jeśli mówimy tutaj o prostym takim zaburzeniu yy, akomodacji, znaczy prostym, nic nie jest, nie jest proste, jeśli się tym yy, nie zajmiemy. Natomiast takie, nazwijmy to, gołe zaburzenie akomodacji możemy ćwiczyć tak, jak zostało spowodowane. A właściwie przeciwnie do tego, jak zostało spowodowane, czyli jeśli zostało spowodowane statyką tego układu wzrokowego, że cały czas patrzymy w jedno miejsce i, i praktycznie nie używamy tego układu wzrokowego na różnych odległościach, no to wprowadźmy te różne odległości. Przerzucajmy ten wzrok blisko, daleko, blisko. Czekamy na autobus, telefon mamy praktycznie zawsze, spójrzmy blisko, przerzućmy wzrok daleko, znowu blisko, daleko, cały czas, żeby tutaj była jakaś dynamika tego układu wzrokowego. Można sobie wydrukować, czy nawet mieć powiedzmy na telefonie, znowu mówię na telefonie, bo to jest jednak coś, co każdy ma praktycznie zawsze przy, przy sobie, jakiś tekst, jakieś, jakieś litery i na, na przykład komputerze też sobie wyświetlmy te litery odpowiednio większe. Zróbmy te sześć metrów odległości i z odległości czterdziestu centymetrów, tam gdzie będzie ten telefon, wyostrzmy pierwszą literę, przerzućmy wzrok daleko na ten monitor i znowu wyostrz, wyostrzmy ten, ten obiekt i włączmy sobie stoper, właściwie minutnik, i w ciągu minuty policzmy, ile takich przeskoków uda nam się wykonać. Tylko co jest ważne, niech to będą takie przeskoki na brzytwę, czyli żeby faktycznie to było ostre, a nie, że już jesteśmy świadomi, że to jest taka, a nie inna litera, czyli żeby faktycznie w pełni wyostrzyć zarówno z bliska, jak i z daleka. Takich przeskoków w ciągu minuty, no już będzie dobrze, jak będzie takich przeskoków trzydzieści. To jest dosyć szybko, bo to jest jeden przeskok na jakieś dwie sekundy.
I można to w sobie wyćwiczyć i spowodować, że na przykład jeśli dziś zrobiłam w ciągu minuty powiedzmy, nie wiem, dwadzieścia, to może...
Powiedziałbym, że raczej w ciągu miesiąca. W ciągu miesiąca dwóch.
Ale co w ciągu miesiąca, dwóch?
No, takich ćwiczeń, prawda? Czyli jeśli dzisiaj ty, tyle mam, to porównajmy sobie to za tydzień, za dwa tygodnie i za miesiąc, bo
Aha. I co? I można wyćwiczyć, że ta prędkość się zwiększy?
tak, oczywiście, to, to jak najbardziej to jest siłownia dla, dla oczu.
I co to da?
Przede wszystkim to, że będziemy mieli mniejszą predyspozycję do spinania tego układu wzrokowego. Do tego przetrwałego spięcia, które ciężko jest rozluźnić, bo jeśli układ wzrokowy jest dynamiczny, no to ciężej będzie doprowadzić go do takiego stanu, gdzie ta dynamika będzie zaburzona. Samo to, że pracujemy cały czas w tych zamkniętych e, pokojach, wpatrując się cały czas w jeden punkt, ma naprawdę tutaj niebagatelne znaczenie. No, możemy...
Widzi, widzi pan te rezultaty takiej pracy? Czy ludziom się częściej wzrok psuje w ciągu tego ostatniego roku?
Na pewno wiele osób to zgłasza, że od marca no, czuje to, to pogorszenie. Natomiast pacjenci Medicoverowi to głównie pacjenci biurowi, więc oni zawsze mieli te, te problemy. Teraz na pewno mają troszeczkę, troszeczkę większe. Natomiast problem z tym był i przed kowidem. Teraz na pewno jest on zwiększony i jest na zdecydowanie większej grupie ludzi, bo jednak więcej osób teraz pracuje przy komputerach, kiedy tą pracę mogli wykonywać troszeczkę inaczej przedtem, prawda? Chociażby uczniowie, którzy do tej pory patrzyli na tablicę, teraz ich tablica jest pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów od, od oczu, co nie jest dobre, zwłaszcza dla tych młodych układów wzrokowych, które cały czas są plastyczne i które cały czas no jednak mają powielane te, te, te złe nawyki. Natomiast to też wcale nie zawsze wynikające ze złej woli ich, czy, czy, czy chociażby rodzicom, że ktoś im tego nie mówi. Nie każdy po prostu wie, że każdy wie, że to chyba nie najlepiej siedzieć przy komputerze, tylko nie każdy wie, co można robić, żeby no, zminimalizować straty.
O soczewki jeszcze bym ch- pana chciała zapytać, bo być może wiele osób może mieć wątpliwości, czy na przykład zakładanie, zdejmowanie soczewek w okresie pandemii nie niesie za sobą zwiększonego ryzyka.
Niesie to samo ryzyko, co niosło zawsze. Jeśli mamy brudne ręce, to nie dotykamy oczu. I to niezależnie, czy mamy soczewki na oczach, czy, czy ich nie mamy. Jeśli mielibyśmy na przykład oczy podrażnione, To dalej nigdy nie powinniśmy, czy był COVID, czy, czy go nie było, brudnymi rękoma oczu dotykać. Wydaje mi się, że o to przede wszystkim boją się użytkownicy soczewek kontaktowych w trakcie kowida. Też na początku troszeczkę mitów powstało na ten, na ten temat. Także przede wszystkim higiena. I jeśli tą higienę stosujemy, to soczewki kontaktowe są bezpieczne. I jeszcze raz powtarzam, są bezpieczne również w okresie pandemii. Dotknięcie oka może oczywiście spowodować zakażenie wirusem, natomiast tak jak już wspomniałem, nie ma znaczenia, czy soczewka na oku jest, czy jej nie ma.
Ani chroni przed wirusem, ani nie zwiększa ryzyka, jeśli ręce są czyste.
Tak, także e, tak, jeśli ręce są, są, są czyste, to, to, to nie zwiększa oczywiście ryzyka.
Ale też nie uchroni nas. <laughs>
Nie, tak samo jak okulary nie są tutaj żadną formą ochrony.
No właśnie.
Oczywiście, jeśli ktoś by na nas kichnął, no to jasne, i wtedy już nie dotknie to naszych śluzówek. Natomiast no to jest troszeczkę za mało w momencie, kiedy mamy aerozol w powietrzu, no to oczywiście też okulary nie są formą ochrony przed, przed kowidem, chyba że byłyby to gogle ochronne, które są szczelnie zamknięte. Natomiast to, co też jest ważne, to żebyśmy dezynfekowali swoje okulary. Jak je zakładamy na nos, to nie czyśćmy tylko samych soczewek okularowych, ale włóżmy je czasem pod letnią wodę, żeby ona nie była za gorąca, za, za zimna, bo też antyrefleks może popękać przy takich skrajnych temperaturach. Natomiast po prostu, żeby obmyć je zwykłą wodą, najlepiej tam z mydłem, oczywiście jakimś delikatnym, żeby też nie, nie działał on żrąco, tak jak na nasze ręce nie chcemy, żeby działał żrąco, to tak i na, na oprawki. Także też jest to, to bardzo ważne.
Dlaczego warto chodzić do okulisty lub optometrysty regularnie?
Nawet nie lub, ale i, czyli do tych dwóch osób, bo te dwa zawody są uzupełniające się. Jeden nie zrobi tego, co, co zrobi drugi i, i, i odwrotnie. Natomiast to, co tutaj jest ważne, a właściwie odpowiedzią na to pytanie jest, żeby widzieć. Żeby widzieć jak najdłużej i jak najlepiej. Żebyśmy cały czas używali tego narządu wzroku tak, jakbyśmy chcieli, żeby on był używany i żebyśmy uzyskiwali przede wszystkim takie, takie efekty, żeby nie było zmęczenia, żeby nie było postępującej wady, żeby nie było przede wszystkim dolegliwości jakichś bólowych typu bóle głowy, oczu, to już któryś raz wspominam. W momencie, kiedy już dojdzie do pewnych zmian, zwłaszcza w funkcjach wzrokowych, często ciężko jest to odwrócić, a ten proces trwa. I póki możemy po prostu założyć okulary i w, oczywiście w połączeniu z zasadami higieny wzrokowej nie doprowadzać do tego stanu, to jest zdecydowanie prościej niż chodzić po, potem na terapię widzenia, bo taka terapia domowa, o której tutaj bardzo często wspominam, żeby te ćwiczenia porobić, to przy takich zaognionych stanach e, Zwłaszcza tego, tego spięcia akomodacji, tudzież innych zaburzeń widzenia spowodowanymi tą wytężoną pracą z bliska, to będzie zdecydowanie za mało. Te zalecenia, o których wspominałem, nie są tylko dla osób e, pracujących przy komputerach, ale dla wszystkich osób, które pracują przede wszystkim z bliska.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był pan Sebastian Zawadzki, optometrysta z firmy Medicover.